Aha.
Z pasem.
Dlatego ją tak rozdupcyło, nie?
Mhm. Dobra. Gdzie? Gdzie lecimy?
Ja bym swoje leciał, nie? Tu farma.
To się na militarce skoczy. Dobra, niech będzie.
Może to może dać ci na bota, bo jak nie, to może to lubkę zrobić.
Ale jak na bota da, to do tego, nie?
Ale lecą, leci ktoś. Sporo lotków leciało, Krzysiu.
No to mogę boty też być, nie?
Mhm.
Kurwa, z tego się nie da strzelać. O kurwa.
Mhm.
Dobra, parę mamy już na selfa, możemy iść.
<laughs>
<laughs> Na selfa.
Na selfa?
No to grubo, kurwa. To grubo.
No to, ale to jest podstawa, Michał.
To grubo.
Tu nieważny rzut, to jest ten cel, nie wiem.
No tak.
Mamy na selfa, oj to Chris.
Nie, self, dobra.
Kurwa, bot mnie zabił.
O!
Paweł.
Co to się odcykrowało, ty?
No ja nie miałem amunicji, kurwa. O, ja pierdzielę. Chyba że to nie był bot, nie wiem.
A to ty kurczak!
No.
Ej, a się gracz po prawo chyba.
Masz go?
A. Też podniosłem ten TR2 z przeróbką, ty. Nawet panie strzela, ty.
Fajnie, fajnie, no ja też zauważyłem. To fajnie strzela, no. Michał, wracasz czy co?
Mam gułag jeszcze. Dobra, mam gułag.
Mhm. Dobra, Michał Magułak, ej, dawajcie dropa, Krzysiu.
Czekaj, ja tego, te zlecenie zabiję.
Dawaj, dawaj, dawaj.
Dobra, żeby cię zlecenie nie zabiło. Tomek, idziesz?
Tak.
Dobra, sam.
Kurwa, ale to bije, ty.
Hajs pod sklepem.
Obrońcy.
Ta, ja na wyspie gdzieś podniosłem. No to fajnie strzela, no.
No tak.
Nie.
Leży, leży mi. Ale tam dalej chyba chłopy byli, kurwa. Masz jeszcze dwa koła i ci.
Już mam. Już mam.
Dobra, selfie, selfie teraz.
Groszy mi brakowało.
Dobra. Dobra, wracam do was.
2000 bym na selfa chciał, jak ktoś ma.
Idę.
Ja nie mam ani grosza.
Ja.
Ja mam 750 efekt.
Mhm.
Ale
200 do...
lepiej, żeby miał jeden, niż żeby nie miał nikt.
Dobra. Dobry, mam.
Hajs pod sklepem.
Ale właśnie chciałem powiedzieć, zauważyliście, te boty kurwa z pompy napierdalają. Ja na wyspie zauważyłem.
No, jest dużo takich, no.
Ej.
Dokładnie. Że, no,
Ej, Michał.
Od razu kewa
napierdzielałem fest.
To, Tomek.
zbija.
Tomek, Tomek. Weź sobie, kasa pod sklepem jest.
To. Dobrze.
Kasa pod sklepem.
I co mam kupić?
No.
No, telefon, nie?
Selfa miałeś.
Rzuciłem resztę.
A Michałowi rzuciłem, Michał.
To mamy na selfa. Kupiłem despa. Tu jest nalot.
Dobra, zróbmy te lubki, pany.
O, no. A to dalej w tamtą stronę będzie dawało pewnie. Tak. O! Krzysiu, idę do ciebie.
Mhm.
To do prawej idziemy.
A tu cel leży, ty.
Cel wyskoczył. O, coś tu czerwono, Krzysztof.
Artek, Tomek, trzech Tomek przed nami.
O kurde, ale tak dojść, ty.
Ta.
Dobra, to on nie ogarnie. Tomek pojechał.
Stadion pewnie będą.
Co, kierunek stadion?
Tak. Stadion się biją.
Gdzie jest moja furmanka, kurwa?
Ej. Tu jest sklepik jeszcze, możemy coś wrócić po coś.
No, BSP by chciało, Krzysiu.
Kupić. No ja kupię bezpę.
Ja mam bezpa.
To chciałoby spalić jednego, zobaczyć na tym stadionie co i jak.
Coś?
Dobra, palę.
Mobilki.
Chodź, Krzysztof, bo już chłopaki wypierdolili na stadion.
Ale bilety mają?
Krzysiu.
Idę.
Mają.
Ale my nie mamy.
No w samochodzie jest u nas.
Ale my nie mamy. Jeszcze jeden tu jest, pany. No właśnie ten. Nie zapomnę, jak ten chłop na tej antenie nas porobił tu kiedyś. Kurwa.
No.
No, było, no.
Ale tam trzech chyba stało, tam trzech chyba wtedy.
Tak inteligentnie zagrał, kurwa, że masakra.
Jej.
I to wiesz, widać jakby byli na zewnątrz, nie?
No. To siedzimy tu na razie.
Ja mogę siedzieć.
O, i to snajper. To snajping. Gdzieś jaką snajper wziąłem.
Dostałeś coś?
No. Nie wiem skąd, ale coś tak się...
Do środka to chyba nie ma co wchodzić. Michała tam się biją gdzieś. <clears throat> No. Biegnę do Michała.
Ale tam latają tu jakieś takie kurwa czarne, wiesz.
Tam coś się dzieje.
Ej, tu, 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 tu! Jedynka, goście są. Goście, bo drop leży. Goście tu są. Za samochodem jest jeden.
Puszczę ostrza tam.
Nie, nie, nie powalony nic.
Bije do mnie tam, jest gościu.
Dostał po kewa. Dostał znowu. Tu przy aucie.
Ta, to jest chłop.
No, chłop, upity.
Plecy nam wjeżdżały.
Jest, jest. Przebieg znowu tam, Krzysiu. I ląduje kolejny. Wylądował jeszcze jeden.
Tu jest za murkiem też.
Ta, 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 ta. I jeden pobiegł do lewej.
Kurde.
Po kiewach, pod wami po kiewach tam.
Plecy, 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 Michał, plecy.
Brawo. To ten co właśnie. Ale ktoś mnie bił jeszcze tu od czerwonego pany ktoś mnie bił.
O, mam kurwa jakąś snajpę na 8.
Kupi się.
Tomek, twoje lewo gdzieś biło jeszcze, Tomek. U ciebie od lewej tam.
Bezpa spaliłem, Michał.
Ej, kupili się na sklepie. Będzie leciał. Nitwin będzie leciał loty. Plecy nam robi, Nitwin. Plecy, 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 stadion u góry. U góry stadion.
Na dole.
O. A, na sklepie.
Przy tej lince bardziej.
Michał jesteś? Michał. Nie słychać cię. Michał.
Jestem, kurwa, miałem wyciszony. Ja pierdolę. Ten na sklepie?
Ja.
Uciekł, on uciekł.
Nie, ten na sklepie leży. Zabiłem go.
Aha, dobra.
A bo tam mieliście, nie wiem, dwóch albo trzech, nie?
Na mnie! Pop. Linką wjechał. Pierwszy powalony. Chuj zajebie, no.
Ale w linką wjechał?
Linką wjechał, tak.
Ale gdzie? Na stadion?
Na stadion, tak.
Na stadionie.
A.
Jednego mina powaliła, a drugi mnie zabił.
Ale od tamtej strony, od jedynki.
Dobra, okej.
Jest, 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 jest. Patrz, biegnie.
Zaraz dostanie bombę. O, zrzut jeden zniknął.
Pany, musimy iść dalej.
Nie no, mało brakło, by mnie bot zabił.
TV Station. Chodźcie na TV Station. Chodźcie na TV Station.
Ale Tomek miał tego hopa w gułagu.
Chodźcie, nie ma sensu się bić z nimi. Chodźcie TV Station.
Ej, może zrzut tu, żeby Tomek wziął.
No to...
No to chyba, że tak, ale to szybko.
A to oni tutaj byli, są dalej, czy co?
To, ale jak weźmiesz ten zrzut, to nie rzucasz go tutaj, tylko lecimy dalej.
Cztery koła rzucam.
Jak on wygra.
Ta, nie rzucaj go jeszcze.
Masz?
I selfa nie chcę
Masz?
Dobra.
kupić.
Dobra, kupiłem.
Ale ja bym tu graty bym wziął swoje. Dobra, lecę do was. Lecę do was. Z prawej z górek dostawałem.
Jeszcze. Leży Krzysztof.
Masz ten rzut?
Dziękuję. Co?
Wzięliście ten rzut?
Tak, kupiłem, no. Ale go, ty, rzucę już pod koniec, nie?
No, na samym koniec gry.
Prawa domek, tu kropka była. Na jedynce kropka.
Dobra.
Na jedynce kropka była.
Okej.
<laughs> Po co teraz, Tomek?
Ma mało jak coś.
Co masz?
Amo jak coś.
Trzeba było rzucić bardziej na środek, wiesz?
A, myślę, że masz małe.
Tak, żeby jeszcze z trzeciej, z czwartej strony mnie było widać.
Stadion.
<laughs>
Dobra, trzeba.
To tylko z trzech mnie było widać, nie?
Ty maruda, ty.
To tak, żeby z czwartej było widać.
<laughs> Ty, kupiłem, to nie marudź.
Kropka.
Do lewej.
Ja do prawej na TV wjeżdżam na dach.
Po kewach. Po kewach ten żółw ma.
A to bo, a to jest bo.
No dobra, no. To jest tylko bot, ale za chwilę będziesz leżeć.
Ej, dach jest czysty, jak chcecie to dawać.
A to TV.
No ja jestem. Ze stadionu pewnie będą szli zaraz.
Czekaj, ja coś tu przylutuję. Coś kewka. Tu są, popatrz.
Ta, ta, ta. Są, są. Mierzył do mnie przed chwilą. Ej, wskoczył jeden do nas. W naszą stronę wskoczył jeden.
O, dzięki, Michał.
Tu górka pokazuje.
Ej, skaczą do nas chłopy, tu, tu, tu. Na jedynce. Ci z budynku skoczyli.
Aha.
Pany.
Idzie ktoś? O, nie mój kur... Ja pierdziu.
Komu?
Bot mnie powalił, tak? Tu czy coś?
Nie wiem, kto mnie powalił.
Na wieży, na wieży, na wieży, na połowie wieży jest.
Tak.
Tomek, pomóż.
Leży. Dostał, dostał.
Tomek.
Selfa może mieć.
Dobity, ale dostał bombę. Ła.
Macie kawę jakieś?
Selfa może mieć.
Nie ma, nie ma, już go dobiłem, Tomek. Ma.
Jest domek tutaj obok.
Macie kawę?
Tu. Jest chłop.
Trzymaj Krzysiu.
Dobra, już mam, mama. Dzięki.
On tu jest w środku już.
Lotek od prawej, Krzysztof od tego słupa dużego. Lotek tu leciał. Pod nami. Pod nami ktoś jest. Michał, tu w oknie masz jeszcze. Powalony. Tutaj, na piętrze, Michał, powalony jest.
Wiem, wiem, wiem. Ja nie mam kewów, ja nie mam kewów.
I to gość
Jestem na zero. Wstał.
podniósł się.
Tak. Ja idę szukać kewów.
Dobra, Tomek go ma.
Ja nie mam kewów w ogóle.
Wjeżdża wam z tyłu. Wjechał ci Artek z tyłu.
Tomek, idzie ktoś tu.
Nie, już tam nie ma.
Tomek, idzie ktoś. Dobra, mam go.
Okej. Ja już tu jestem. Dobra, na Tywiku wjechał. Michał, tam jest u góry gdzieś. Ten się chujek podniósł. Na ósemkę.
Jest na czubku.
Na Tywiku jest?
Tak.
Nie widzę go.
Został ogłuszającym, no to.
Ej, dostałem od niego. Jest.
Ale ja go nie widzę, kurwa, panie.
Nie, dostałem od niego. Jest przy antenie. Tu jest.
A, okej, widzę go. Skoczył czy co?
Nie.
Masz go?
Tak.
Jak idziemy? Może górką tu?
Dał mi.
Dobra.
8 dodatków, broń.
Tam strzelają, kurwa, słychać.
Dawajcie, dawajcie, rotujmy, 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 rotujmy.
No, ale wiesz, mamy lepszy ten, lepszy widok, nie?
Szybko, szybko, szybko.
Kurwa, ja nie mam selfa, no. Mam 14 koła.
Mhm.
Mamy sklep.
No ja bym jedną płytę potrzebował.
Idziemy do prawej? Idziemy do prawej?
Macie więcej, Tomek masz?
Nie mam. Dla ciebie nie mam.
Ale z kieszeni się wypadło.
Ale tu są goście przed nami.
No są.
Uważajcie, bo tu jest chuj typa. Ja już strzały, kurwa, z Cywika słyszałem. Tu domówiłem do Michała niedawno, opanuj emocje. Na tym sklepie było.
Tak.
Dobra.
Ja bym tam do prawej chyba nie szedł, pany.
Lewej jest.
Dobra, jak idziemy, panu?
Popatrz, ile tu jest.
Nalot. Idzie tu chłop do was, chodź, chłop idzie.
Halo.
To był gracz!
A, jest tam chłop.
To był gracz!
Jeszcze jeden jest dalej, Michał. Jeszcze jeden tam dalej jest. Jest, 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 jest.
Powalony.
Ale tu ktoś na prawo jeszcze był, tu.
Jeszcze jeden, jeszcze jeden.
Kurwa, on wstał.
Mam tu jednego.
Powalony na mnie, drugi będzie go podnosił. Dobił mnie.
Kurde, na hita dostał! Kurde. Znowu tym gównem strzelał, ty.
Nie.
Znowu ten kurwa zbiera strzelał.
Jak coś widzicie lewo, prawo, ja nie widzę tego, to mówcie.
Jedzie lewa, Michał.
Tu jest sklep chyba jedyny, żeby nas kupić, kurwa.
Widzę prawo. Widzę prawo.
Ja jestem lewo poszedł.
Dwóch, po kewie jeden.
Ja jestem oczami Tomka. <clears throat>
Ale to jak razem nie pójdziecie, to będzie za ciężko, Tomek miał to kupić.
Idę do ciebie. Tak, idę, idę, idę. Idę, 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 idę. Tomek, ale to mów mi, że idziesz tam.
Mówiłem, że idę lewo.
Tomciu, nie mówiłeś nic, Tomek, ja nic nie słyszałem, Tomek.
Michał, tu są goście, Michał, tu są chłopy.
Ty.
Tomek ma kasę. Ty nie masz kasy, Michał. Nie masz kasy, Tomek ma.
Michał, tu są, uważaj, byli tu.
Cicho.
Ma Michał kasę.
Ach tak, to sorry.
Jest tu chłop.
Nie. Dzięki.
Tomek, powalony jest prawie.
Dziękować.
Musisz, musisz, Tomek.
Dropa nam kupicie?
Jak się da, to kupię. Patrz, po lewej ktoś jest.
Nalot tu jest. Dzięki bardzo.
Tu jest chłop. Tu jest chłop na trójce. Chyba na wieży. Czy nie?
Ja, wchodzi. Powalony?
Już nie wchodzi. Ale on jeszcze może się podnieść, jebany.
To nie był ten jeszcze.
To był ten.
Ale środek czy wyżej?
Podnosi.
Leży.
Dobra, dobity jest, dobity jest, dobity jest.
Dobra, może amo, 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 nie mam amo.
Ja mam skrzynkę.
A, ja nie mam selfa.
Chodźcie, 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 rzucam. Rzucam.
Ściepnijmy się, jeszcze mamy kasę.
Tu. Mam ammo, tu rzuciłem, rzuciłem.
Mamy jeszcze kasę, no ale jeszcze jedną.
Chodźcie.
Mamy jeszcze na jeszcze jedną.
Selfa 400 bym chciał, na selfa.
To chodźcie do mnie po kasę.
Dobra, dobra, w dupie z tym selfem.
Tu jest hajs. Kurwa, no to nalot jakiś. No kurwa macie, jesteśmy...
Ja mam nalot, ja mam nalot.
Ja mam nalot.
A też.
Ja czekam aż ten.
Patrzcie, jaka strefa, pany.
Tam biega, tam biega. Tam jest chłop.
Zaznaczaj, zaznaczaj.
Zaznaczyłem na trójce.
Tu.
Dobra, poszedł nalot, poszedł nalot.
Jeszcze niepotrzebnie może.
Ładnie.
Dawać nalotami i wydupcymy te i tyle ty.
Lewa, lewa jeszcze jest, lewa, lewa tu gdzieś jest.
Ale
Jeszcze. Lewa tu gdzieś jest, tak jakby samolot tu. Słyszałem lewą, jak strzelał.
Mamy zajebistą pozycję, pany tej. Dajcie jakieś tam naloty albo coś.
Leży jeden tam w hangarze na jedynce. Na trójce.
No, trzech gości.
U mnie na blisko za murem.
prawa, co z prawą?
Ja patrzę prawo.
Lewa u mnie tu za murem jest.
Widzę.
Dwie ekipy, siedmiu, nas jest czterech, ich jest trzech.
Jest u mnie za murem.
Już są na blisko, już są na blisko.
Prawa, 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 tam prawa, prawa, prawa obija, prawa. Jeden leży. Tam jest. Ty no nie gadaj, że mnie powaliło.
Drugi leży.
Podnoszę się.
Mamy strefę. Nalot dałem.
Jeden obity pes.
Powalony, powalony nalotem, wjeżdżam.
Kurwa, mamy to, pany.
I to jest rozchodniaczek.
A, strefa na wyszło, no. Jest chuj.
Ale nalotem dostał. Pięknie, pany. Tak to można grać.
Ale dobra giera. No.
Ja go nie zauważyłem nawet, nie? Że on tutaj już był powalony. Łakiensa idę do strefę, koniec.
No to będą trzy do wrzucenia.
Będzie mi się dobrze spało.
<laughs>
Ale Michał, przede wszystkim ten shot, nie? Ten shot.
Tak.
Shot jest the best.
Dobra, to dzięki pany, na razie.
Wiesz, dobrze przytrzymaliśmy dobrze, no.
No,
Dobrze było.
No.
ale strefa pykła, nie?
No tak, nie, wszyscy szli do nas.
Ale był, ej, ale był tam od lewej, nie? Od samolotu, co mówiłem. Za murem był.
Ja tam nikogo nie zabiłem z lewej.
Dobra, nara hopy.
Wakensa jeszcze.
<laughs> Dobra.
I teraz możesz już iść w dół.
Nara. <laughs>
Hejo.
Na razie. Hej.
Dobra, cześć.
Hej, do jutra, pany.